Taki szczególny jeden dzień, w którym serca wszystkich biją mocniej, a oczy wyrazić chcą dziękuję i dłonie są drżące i gorące. Śpiewać dziś chcemy wam życzenia.
Składam Wam najserdeczniejsze życzenia. Życzę dużo radości nauczycielom z racji tego, że współpracują z tym młodym pokoleniem, obsługi, dużo radości, zdrowia i spełnienia tych wszystkich i zawodowych, i osobistych marzeń.
Szanowne grono pedagogiczne, zaproszeni goście, pracownicy obsługi, koleżanki i koledzy. Pragnę serdecznie powitać Was na uroczystości z okazji Dnia Edukacji Narodowej.
Dla nas starszych też zagadka, więc prosimy kiedyś dziadka, by wyjaśnić tę zagadkę zechciał nam. Powiedz, jak tu z prawdą w zgodzie, jaka też to była młodzież, na gatunku przedwojennym oceń sam. Dziadek miękko machnął ręką, lampę tłoki, five o'clocki, co dzień dżęsy. I w kawiarniach przy Półczarnej każda z każdym na dancingi z rekolekcji uciekali i się w tangu bez obiekcji przytulali. Siła złego, więc dlaczego przedwojenna młodzież bardzo nas nie lubi? Czemu huczy na nas basem raz po raz? I w domysłach się młodzież czemu gubi? Co wyrośnie, co wyrośnie kiedyś z nas?
Czy marynarze zawsze nadają na tej samej fali? Czemu ludzką ciągle się
Pani chemik zadajemy pytania.
Czy płomień młodości można podsycać spirytusem? Czy zając może być królikiem doświadczalnym?
Pana historyka zapytujemy.
W jakim języku mówią wielki? Czy w szkole zdarza się walka klas?
Do pani od biologii kierujemy serię pytań.
Czy zwierzęta mogą założyć spółkę z o o? Czy z wielbłąda może być równy gość? Czy z dzieci znalezionych w kapuście wyrastają głąby?
Rozpoczynamy koncert życzeń, na waszą więc cierpliwość liczę. Jeśli chwileczkę poczekacie, pięknych piosenek posłuchacie.
Lubię czekać lata, skąpanego kwiata, gdy ciepły deszczyk gra, a ja z deszczem nucę tak. Życie to są chwile, chwile, tak ulotne jak motyle, a zegar daje znak, wie Masz go i tak, nie wspominaj chwile mile, przecież było ich aż tyle. Zegar nie zaszkodzi nam, niech czas biegnie, co mi tam. Lubię, gdy jest jesień, żółto-rudy wrzesień, koło wiatr ponuro łka, a wesoło śpiewam ja. Życie to są chwile, chwile, tak ulotne jak motyle, a zegar daje znak, nie zatrzymasz go i tak. Mocno, ja wiem, że nie liczy się nic, oprócz niej ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da. Dlatego kocham ją mocno, ja wiem, że nie liczy się nic, oprócz niej ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da.
Milion historii w twojej głowie tkwi. Na każdy najdrobniejszy życia trik. Chcesz być gotowa, uzbrojona w plan. Szkoda zachodu, mówię ci. I tak nie zgadniesz, co szykuje los. Na zmianę pełna kieszeń, pusty trzos. Marzenie, które gonisz z całych sił, zaśmieje ci się prosto w nos.
Uwierz albo nie, co w życiu najcenniejsze jest, bez planu nam wydarzy się niespodziewanie. Kochanie, zrozum, szkoda dnia na budowanie domu, skarb chwile, co uciekają, tak zachowaj dla mnie. Uwierz albo nie, co w życiu najcenniejsze jest, bez planu nam wydarzy się niespodziewanie. Kochanie, zrozum, szkoda dnia na budowanie domu, skarb chwile, co uciekają, tak zachowaj dla mnie.
Dziękujemy za konsekwencję w działaniu, drodzy nauczyciele i wychowawcy. Jesteście wielcy, bo dzięki waszej pracy wiemy, że nauka to siła, która pcha nas do kreatywności.
Składamy najserdeczniejsze życzenia, by czasu starczyło na wszystko, aby w sukcesy obrodziło, a to co dobre, na lepsze się zmieniło.
Niech żyją nam! Taki szczególny jeden dzień, w którym serca wszystkich biją mocniej, a oczy wyrazić chcą dziękuję i dłonie są wrzące i gorące. Śpiewać dziś chcemy wam życzenia, z serc naszych płynie dzisiaj pieśń. Przyjmijcie ją tak, jak ziemia ciepły deszcz, niech zakwitną bukiety naszych serc. W dniu życzenia łączą się, jak kwiaty wielobarwny bukiet i płyną do tych, którzy uczą nas, jak się wspinać na szczyt przeznaczenia. Śpiewać dziś chcemy wam życzenia, z serc naszych płynie dzisiaj pieśń. Przyjmijcie ją tak, jak ziemia ciepły deszcz, niech zakwitną bukiety naszych serc.